Siema, siema. Dawno filmiku nie nagrywałem, więc postanowiłem coś tam wrzucić na tego YouTube'a, żeby było. No i jako że zauważyłem, że na internecie teraz popularne jest wrzucanie filmików, jak tam budują składy w fucie, a jako że mam na Xboxa, to postanowiłem tam zbudować jakiś skład z serii A. Może komuś pomogę, to se później możecie zrobić taki sam, jeśli wam się spodoba. Oczywiście jakieś zmiany mogą być. Widzę tutaj, że <clears throat> w tym tygodniu został wybrany Kaka jako zawodnik tygodnia. <laughs> Może będzie tani, to sobie może go kupię. To więc tak, gdzie tu było? No, Active Squad. Na początek zmienię formację, no bo jest na taką. Według mnie najlepiej się gra na tej formacji. To tak, na lewego skrzydłowego damy Lago Serie A. Serie A, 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 A jest. El Shaarawy. <clears throat> No, według mnie dobrze się nim gra, jak na razie nie sprawia takich większych problemów, fajnie się nim gra. Drogo za niego chyba nie dałem. O, 5500, dobry jest jak na razie. I tak lepszego chyba w tej serii A nie ma na lewego skrzydłowego. Na prawe skrzydło damy, no to za dobry zawodnik to nie jest, ale jest bardzo szybki i jak na razie ma najwięcej asyst ze wszystkich moich piłkarzy. Dobrze podaje, może nie strzela dobrze, ale jest szybki i dobrze podaje. Na napastnika weźmiemy Teveza. Kupiłem go niedawno, dość drogi był, bo aż 15 chyba, no 15 tysięcy, no ale jest szybki, dobrze z główki wali, no i strzały ma dobre. Z początku miałem Higuaina, ale on tak się sprawdzał tylko na główki, a ten i z daleka walnie i w ogóle, więc jest naprawdę dobry. Na środkowego pomocnika weźmiemy Giovinco. No ten, no i ma dobre zgranie z Tevezem, no i jest bardzo szybki, taki malutki, ale szybki, dobrze podaje, też dobrze się nim gra. Na środkowego pomocnika weźmiemy na prawą stronę Pogbę. No, ten jest też bardzo silny zawodnik i do tego jest, no, za szybki to nie jest, ale ma dobre zgranie tutaj z Giovinco i zaraz będzie i z Tevezem. Też się dobrze gra, no też lepszego się od niego nie znajdzie, chyba że Pirlo, ale znowu jest za wolny. Na lewo Vidala.
Na niego to polowałem dość długo, bo jakoś nigdy się nie mogłem zebrać kasy na niego, żeby tak kupić. On tam za drogi też nie był, bo kosztował 4000, po promocji go kupiłem, bo jakaś tam promocja była, że wylicytowałem go tanio, tak to on zawsze chodzi po 5, po 7 chyba. No, ten to za 2 niecałe. Na lewego obrońcę. To pewnie każdy będzie wiedział, bo jak on tam ma? Konstanta. Jest bardzo szybki, no i szybszego zawodnika na lewą obronę w tej serii A to nie ma. Na środkowego obrońcę Ogbonna też jest bardzo dobry i jest do tego tani, bo drogo za niego nie dałem, a dobrze się nim gra, aż 1000 pointsów tylko. Drugi to będzie, jak wiadomo, Caceres, najszybszy obrońca chyba w Serie A. Dobrze się nim gra, jest ogólnie bardzo dobry, lepszy niż tam Chiellini czy jakiś inny, no i jeszcze tani był. Na prawą stronę miałem wziąć Abate, ale stwierdziłem, że wezmę Maicona, no bo to stary, dobry gracz, może coś tam będzie lepiej niż tamten się sprawdzał, ale jak na razie mnie nie zawodzi. A na bramkę najlepszego bramkarza Serie A, czyli Buffona. Nie wiem, z początku Pepe Reiny, ale jest ogólnie dzięki. A za Buffona dałem ile tam? O, 5300, też drogo nie było, więc ogólnie nie jest źle. No, więc tak to by ten skład wyglądał. No, jak według mnie gra się nimi bardzo dobrze. Szybcy napastnicy, dobrzy pomocnicy i obrona jest dość ogarnięta, więc na pewno da się wygrać dużo meczy. Może w następnym odcinku, jak jeszcze będzie mi się chciało nagrywać, może jakieś konkursy porobię, to do wygrania jacyś zawodnicy może albo coś się zobaczy. Dobra, to jak coś, to do usłyszenia na razie.